Jest! Nowy odcinek Bungee, trzy wyświetlenia, widzowie! Bingo w Los Angeles! jeden na dwa! A zobaczcie, że pierwszy odcinek ma godzinę.
A jak bingo, to jest oczywiście z nami stały nasz partner, czyli marka Revolut.
Revoluta zakładajcie z Reflinka Bungee, bo macie kasę za darmo. Macie, tam jest kasa za darmo. Normalnie jak założycie konto, was to nic nie kosztuje.
Pamiętajcie, że są dwie osobowe grupy, bo...
No dobra, to pięćset na głowę, tysiąc.
Tysiąc?
Ale nas jest dwóch.
Jest dwóch. Może przedstawicie resztę
Może przedstawimy resztę uczestników, tak?
Dobra, zaraz.
Zapraszam.
Tysiąc na parę.
Tysiąc na parę.
Nie podał mi ręki, nie? Bo myśli drugi LeBron James wielki.
Jest ze mną Łukasz, mój brat. Witam serdecznie. Zespół numer jeden. No i...
Zrobić wszystko i wszystko z...
Ameryczka. Patrzcie, Ameryczkę. I ten bęben odstający. I suty nadęte, człowieku, jakby, jakby kolczyki miał zrobione.
Zrób tatuaż oraz kolczyk, czyli możecie jedna osoba zrobić, możecie się podzielić. E, dobra,
Dzieciaka zawsze tu chciałem mieć, tu sobie zrobię.
Chciałem tu
Zaczynamy. Zjedz z rampy na skatepark.
Jesteśmy w Stanach, więc zanim zaczniemy, ja na pusty żołądek.
Ja nie widziałem w ogóle ich powa.
Hot dog chamski, nie?
Jesteś nienormalny.
A on zawsze, ja zawsze robię to co on na bingo.
Nie, nie było gorąco, bo tam nie było gorąco. Tam było chłodno, tam było z trzynaście stopni. Ty Wronek jest debilem po prostu.
No to jemy. Jo, nie ma co tutaj hardować,
A może, a jest coś ten? Co, dobra, bo może jest coś, co nam się przyda.
Złów rybę. Na molo się zawsze w G T A mówiło ryby.
O, nie wiem, czy będą ryboki teraz.
Ktoś napisał komentarz, team się rozleciał, to trzeba uciekać do innego kraju, robić content, to by ludzie nie dociekali, co się wydarzyło. O, grubas już.
No i tak to bingo leci.
No.
Wyścig.
Naprawdę zrobi.
No, za drogo było. Dobra, jedziemy, widzimy się na Venice Beach.
Eszkiery!
Nie bujej, nie bujej!
Zobaczycie. Potem, tak wam zlikuję, zobaczycie jeszcze jakiego później ziomka spotkaliśmy, co zajebał freestyle, nie? To wtedy zobaczycie i ogólnie, a zobaczycie, wszystko wam powiem. Nie wiem, czy to będzie w tej części, a chyba w tej.
Milkshake or something, or maybe ice cream, you and me.
No, thank you.
Thank you.
No, thank you!
Nawet jak nie masz tematu do pogadania, to tłumacz, o co chodzi, wiesz co chodzi. Ma chłopaka.
Tam gruby!
Ma chłopaka.
Widzowie! No! Zadzwonił do mnie Kaleson i są, są długi porobione, są długi, widzowie, porobione, dużo długów. Kaleson mi powiedział, że Bandura, widzowie, podobno wziął od niego na kasyno sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Ja byłem pod wpływem alkoholu i jak zobaczyłem, że Bandura bierze, to też wziąłem pięćset sześćdziesiąt dwa złote. No i Merghani. Merghani też pożyczył, widzowie, od Kalesona czterysta sześćdziesiąt dwa złote. Czyli tak, Bandura macie sześćset dziewięćdziesiąt, a dokładnie sześćset dziewięćdziesiąt, ja pięćset sześćdziesiąt dwa, no i Merghani czterysta sześćdziesiąt dwa. Co daje łącznie tysiąc siedemset czternaście złotych, widzowie. Wisimy razem, razem Kalesonowi, co oczywiście składa się na sześćset dziewięćdziesiąt złotych Bandury, pięćset sześćdziesiąt dwa złote moje i czterysta sześćdziesiąt dwa złote Merghaniego. No policzcie to, policzcie to dobrze na swoich telefonach.
Czuję, że mi tak że mi tak łzy polezły, że mi odetnie zasilanie.
Bolało, bolało.
To mów.
Malutki diamencik.
Malutki diamencik.
Tam musi ci zakręcić gwint. <laughs> Łzy szczęścia.
I never play. Seriously.
No, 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 for real, for real, for real.
I never play. I'm boxing, I'm boxing, let's go. Dawaj.
Jestem bokserem. Ty jesteś kurwa freakiem, freakiem, ty jesteś po angielsku dziwakiem, kurwa. Freak to jest dziwak, jesteś dziwakiem, kurwa, a nie bokserem. Kurwa, bokser się znalazł wielki, kurwa. Jedyne co ty masz z boksera to, że z ryja wyglądasz jak ten pies bokser, kurwa, ty. Bokser, kurwa.
O.
Jezu. Ulala! Wow! Ty!
Hey, baby, what you gonna do?
What you gonna hey!
What?
What you gonna do? What? Ah!
O!
Przejdź go, Bronek!
O!
It's my bar! Oh yeah, we out. Nice to meet you, man.
Is that no Compton?
I wanted you to win.
Uh, it's uh, very uh, dangerous.
Pa. Patrz, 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 patrzcie to, bo to jest akurat ważne. Patrzcie, jaką ma dziarę na plecach. Ma całe plecy w tym wyjebane.
I wanted you to win.
Pa. I on powiedział tylko Compton, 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 nie wiem, pamiętam jak to się mówi, chyba Ko Compton. On tylko to usłyszał i patrzcie na jego reakcję, jak się, jak, jaka jest, jaka jest odwrótka. Patrzcie teraz, pa, ha? Od razu, pa, całe plery.
Uh, it's uh, very uh, dangerous if, if we go Compton.
No, go.
We need to make photo then.
Yeah, go.
Yeah?
Just be normal.
Be normal.
Okay.
Yeah, you go, you be normal, you good. Today?
Yeah.
You can go later today. You're safe one hundred percent. I promise.
Yeah. can, Can you give me your Instagram?
There's no weird shit. Yeah, I got, I got you.
Potem to zobaczycie, co, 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 jak to się dalej potoczy. Nie będę wam spoilerował, ale to jest mocne w chuj ogólnie.
I'm waiting on my girl right now.
Two, three hours?
Seven, eight.
Seven.
You scared to go late?
On w nocy.
Yeah, of course we are scared. Yeah.
Listen, let me tell you something. I'm really from there.
Okay.
Whatever you hear is what motherfuckers hear from other people.
I, I, I can I have to I show you.
You get me? Yes.
More, more, more.
Check this.
It's for women.
Dobra, to zobaczycie, kurwa, tylko to chyba nie będzie w tym odcinku. Zobaczycie, do jakiego ja, kurwa, bydlaka podbiłem. Do kogo on podszedł, do normalnego chłopaka, kurwa, stresuje normalnego chłopaka, kurwa, grubas. Zobaczcie, do jakiego ja, kurwa, podszedłem, kurwa, jak, jakiej ja świni, kurwa, podszedłem. Ja mówię tak, co ty robisz?
It's for...
Bandura teraz karmi piersią jakieś małe pieski, czy o co chodzi, że jemu tak te sutki, kurwa, takie ma... Ruby takie miała, jak miała teraz ten, jak miała urojoną ciążę, to takie suty miała. Eś!
Wow!
Esz? Pa jaki gołąb. To nie jest mewa? Nie jest jakaś mewa? Miałem y, kolczyka w nosie dwa tygodnie. Na streamie z cypkiem wyciągnąłem go.
I worked on a project for Grand Theft Auto, and I gave
Kumacie? Że oni poszli do tatuażysty, który robił tatuaże do G T A i oni o tym nie wiedzieli i on robił te tatuaże wszystkie, które są w G T A? Słuchajcie teraz.
I worked on a project for Grand Theft Auto, and I gave them, we made this for them that they put in San Andreas.
Pa.
So you see, look, San Fierro Rifa, Barrio Los Aztecas.
Oh man. Oh my, so
This is, um, yeah, this is in San Andreas.
yeah, it is in the game, yeah.
And I, I took a picture, they scanned it, they made it.
You made it?
So you made it. Oh, bro, that's
Kumacie to? Zaraz zobaczcie, jak Tuszol zmienił fryzurę, bo to jest mocna zmiana, to jest mocny w ogóle glow up.
Ogólnie, widzowie, czujemy się tu w Los Angeles przez to, że dużo właśnie graliśmy w G T A, że moglibyśmy tutaj jeździć bez nawigacji, bo naprawdę większość tych miejsc to jest no taki sam, taki sam układ jest.
Ale jest tak, serio tak jest.
Jakbyś chciał na siłę na upartego, to byś dotarł.
Byłeś w komisie Baczera? Nie, nie byłem w komisie Baczera, ale kurwa Wronek był takim debilem, że jaki komis kurwa z samochodami nie widział, to mi dziesięć razy podczas wyjazdu mówił: Ty, ty! Twój komis! Twój komis, ty! Ej, twój komis to jest! I mówię, debilu, mówię, zamknij już ryj, mówię, z tym komisem, mówię, bo to jest kurwa piąte miejsce, które mówi, że to jest mój komis, kurwa, a to tylko jest po prostu komis z samochodami. Ej! Twój komis! Kurwa, jedziemy na mecz. Ej, kurwa, komis twój! Mówię, ja pierdolę, mówię, zamknij mordę, mówię już z tym komisem. Byliście na patelni? Człowieku, my mieszkaliśmy na patelni. Miejsce, w którym my dojeżdżaliśmy, nasz dom był na samym wzgórzu i była normalnie patelnia na końcu. To nie był, kurwa, y, osiedle, tylko to było Beverly Hills. A te vlogi będą fajne, ja się zastanawiam, jak te vlogi wyjdą nasze. I to nie był mój komis, tylko to był komis Bartka Czempiona.
You can come meet these guys. They're big YouTubers in Poland.
Patrzcie to, oni tego ziomka opowiadali nam potem po nagraniach, że oni się tego ziomka wystraszyli na tym skateparku, jak on rzucił w, nią, w nich tą deską i że coś tam gadał, że ten, że wiecie, że jakby weszli amatorzy, kurwa, on chciał jeździć i tak dalej i patrzcie to.
Yo, hello. We saw your uh, YouTube video.
Oh, hell yeah, yeah.
Your, your, your music.
Thank you, bro. Thank you, man.
Pa! I on tu! I on dla, on dla nas był taki zajebisty, a on, on z nimi coś tam na skateparku pocisnął. Bandura mówi, kurwa, że on się go wystraszył, bo jeździł, był taki, wiecie, taki agresywny, że kurwa, wiecie, taki, taki fuj napięty. No to on! No ja pierdolę, to ten, zaraz zobaczycie. Patrzcie sobie na włosy i na koszulę. Koszulę mógł zmienić, patrzcie na ten. Patrzcie. Włosy, te kolczyki, umięśniony bransoletka. Ja od niego Instagrama wziąłem i ja pokazywałem go chłopakom. Ja pokazywałem i mówię, ty, poznałem, mówię, poznałem, poznałem. Patrzcie, widzicie? Koszulę, fioletową w kropki.
Bro, thank you, man. Trying to run it up.
Widzicie? Na ręce, kurwa.
Clayton, nice to meet you, bro.
Uh, David.
Oni tak, nie, to nie ten, to nie ten. On w ogóle się potem dowiedzieliśmy, że jest zajebistym ziomkiem, ziomkiem Machine Gun Kelly'ego. I nawet chyba wczoraj dodał zdjęcie z Machine Gun Kellym właśnie na ten. Kurwa, ten ziomek, zaraz wam pokażę. Pokażę wam po freestylu, pokażę wam po freestylu, pokażę wam...
Bro, you know Polish.
Zaraz jak coś się ten, to wam coś pokażę. Łukasz mocna zmiana, patrzcie. Patrzcie, jak Łukasz zmienił fryzurę, widzowie. No kurwa, no nie do poznania.
Gosh.
Pa.
I co?
Mocne, co?
Fresh cut. Jest git? Freshuwa.
Dużo się nie zmieniło, ale
No dużo się nie zmieniło, ale o to mi chodziło, że boczki są przycięte. No niestety nie mogę sobie pozwolić na jakiegoś irokeza szalonego i tak dalej, bo mamy dzisiaj szóstego marca, a ja na powrocie czwartego, czternastego wracamy, a na szesnastego mam sesję zdjęciową do poważnej współpracy.
This is Charlie, you know Charlie Chaplin?
Yeah.
This is his beach house from nineteen nineteen. This is
Czajcie? Że dom, w którym byliśmy, to jest, yy, znaczy studio w Barbera, w którym byliśmy, to cały ten kompleks budynków, to jest do, to był dom Charlie'ego Chaplina?
Yeah.
This is his beach house from nineteen nineteen. This is, he built this house.
You build this house?
Yeah.
Co mam powiedzieć? Brak mi słów. Perfekcyjna robota.
Nie wiesz, to jest Charlie Chaplin? Ja pierdolę. Ale Lexi Chaplin wiesz, debilu jebany pewnie, nie? Ten. O, to jest on.
Subjects in English and then we're gonna switch to Polish.
Yes, that's how we do it. I got you.
And you need to, and you need to repeat it.
I will repeat it. Heat it.
Po prostu zadanie, w, w którym uczymy kogoś słówek po polsku, polegało na tym, że będziemy mu dawać słówka po polsku, on będzie freestylował i ich używał.
Fisherman.
Okay. <laughs> Holy shit, nigga, let's
Na początku mu dawał po angielsku, a potem po polsku.
go get it and got the hook like a goddamn fisherman. People never thought I'd get it when I go and told this. Swear to God, my niggas here be Polish.
LeBron James.
Everybody know I'm spitting the flames and I duck on niggas like I look LeBron James. People never thought I'd go and get it. Funny how a motherfucker really had to go and get the fame. Everybody go When I'm going town.
Bungee jump.
Swear to God, climb up to the mountain wall. All you motherfucking bitch ass niggas bungee jumping. I don't understand it. How to when I'm going with a tammin. Fly as fuck, I'm never landed. People never thought I'd get it when I'm going hard with a tutor. All of us over here blew up on YouTube. Got the plaques on the wall. Everybody want a ball. Never thought I'd get it when I go on top. How to when I'm going with a top with a cloud. Swear to God, I had to go and make my mama proud.
Barbershop.
How to when I go top and I'm going to top. If you wanna get lined up, come to a barbershop. People never thought I'd make a dippy. Put the camera on my fucking boy Trippy. That is a hippie. How to when I'm going Kevin, everything I do.
Wyobrażacie się, że wbijacie w Polsce do barbera z kamerą i normalnie chłop w ogóle się nie pyta, jakby ma wyjebane w kamerę, on się nie pyta, co wy nagrywacie, co wy chcecie robić i czego wchodzicie tu z kamerą i nagrywacie, i nagle przychodzi ziomek, który jest też barberem i zaczyna sobie nawijać i freestylować normalnie w salonie, kurwa, i sobie to kręci i ma w chuj zajawkę i jest w chuj ucieszony z tego wszystkiego. To jest jedyny plus Ameryki, nie? Że tam po prostu ludzie są w chuj pozytywni, nie? Ale jest też druga strona Ameryki, ale to, to jest zajebiste, nie?
When I come with a toe shit, everybody like on that bullshit. I be with the YouTubers and they Polish. Whoa. And I'm going for forward, I'm going so hard with the testing.
Szczebrzeszyn! Szczebrzeszyn!
Hop when I fall forward with the testing. Did he say a subsession or a obsession? I don't know, but it's a lesson. How to when I'm going and I really got guessing. People never thought I go hard with the tiffin.
Hemoroid.
Hold forward with the T.
Hemoroid.
Hopping for forward with the tell me the toy. Swear to God, nigga cannot get a void. I'm for the whore with a hemorrhoid.
Hey!
<laughs>
Oh yeah! Yeah!
Fucking
Oh, it's all the same.
I'm the boy. People never thought I'd get it when I go and join, but I'm killing on everything I be going with a noise like woo.
Coś po polsku, nie wiem.
Jakieś słowo jakieś? Kurwa. Trudne słowo.
Ah!
Nie, Tuszyński, Tuszyński.
Tuszyński, Tuszyński.
Ooh, hop when I fall far with a Tinsky. Swear to God, he said I'm too skanky. When I fall far, but I'm coming with a tanky. Everybody knows that the flow really crazy. Damn, hot up when I fall far, but I'm damn if when I fall far, but I slang shit. Swear to God, I'm English, but I'm trying to go and learn that Polish language. Understand? In I fall far, but I'm going tan. Like a Game Boy nigga, I'm advanced. On the YouTube, about to turn you all to fans. People never thought I'd get it, but everyone ever they go with the chicken, they go with the flip, they go with the rap, and I'm going tag, and I'm scared on everything I be coming when I go and make a tip. I manifest it like the law of attraction, bitch. Woo! Ah!
Przechuj jest, nie?
Tell to the camera your Instagram and your YouTube channel.
Hey man, you already know, psychedelic, look me up.
Psychedelic, on ma normalnie nuty, on teraz zaczyna robić muzykę. Ma bańkę czterysta w dwa miesiące i zaczyna robić ten.
I'll tell you one thing, baby.
Przema styl, nie? Przema, chłop, chłop ma przez styl.
Feeling like I'm Michael Jordan, I'm balling.
Patrzcie jego freestyle teraz. On nam pokazywał wszystko. Trzy bańki subów. Ale ma styl pierdolony, ma taki dobry styl. Bandura, jak powiedzieliśmy, w ogóle ten ziomek, nie wiem, czy to będzie w filmie, ale on w ogóle nam powiedział, wyszliśmy tam z tego barbera, on powiedział, że wiecie, że co tu robicie i tak dalej, ile tu jeszcze będziecie, my mówimy, że jeszcze dziesięć dni będziemy i tak dalej. On mówi, kurwa, to zajebiście, mówi, za dwa dni są moje urodziny, że mój ziomek ma, yy, robię wielką, wielką imprezę w Beverly Hills u, u mojego ziomka, który ma chatę jak Playboy Mansion, nie? Że, że będzie chata jak Playboy Mansion, że, że będzie zajebista impreza, że będzie w kurwę osób i żebyśmy, że mamy zaproszenie, że mamy do niego przyjechać normalnie, że, że ten. Ale finalnie odpuściliśmy, no bo oni mają inny styl, wiecie, tam pojedziesz na imprezę, chuj wie co się wydarzy, ktoś się wkurwi, nagle ci na imprezie wyciągnie coś dziwnego, może dojść do jakiejś dziwnej sytuacji, ale mówił, wiecie, że naprawdę, że jesteśmy zajebistymi ziomkami, że nas zaprasza, żebyśmy przyjechali, że nie ma żadnego problemu, że mamy wjazd od buta. I, I my po prostu powiedzieliśmy, że nie, że nie, nie, jakby finalnie potem gadaliśmy z chłopakami, że nigdzie nie idziemy, bo no jednak oni mają inny vibe, inny styl i inaczej wszystko odbierają i, i też mają inny humor i to, co nas śmieszy, to ich nie śmieszy. Chociaż w Cool Kicksie box stop się przyjął, jakbyście widzieli. Ale nie, może to będzie w filmie dalej, bo to będzie jeszcze rozmowa przed barberem.
Once again, me and my man, we about to win. Reconnected, back on the boardwalk. Yeah, rappers talk shit, but it's more talk.
Nobody listen, that's so Raven. I really had a vision, and everybody told me I could never get a gifted.
Uh.
Black James Bond, cause I'm really on a mission.
Generalnie my gadaliśmy z tym typem i on nam opowiadał, że on ma tam swoją ośkę i brama.
Jest ziomal, jest ziomal, co nas może zabrać na Compton, na w
Z tym Compton było przemocne, jak oni nam wszystko potem pokazywali i... Znaczy pokazywali nam jakieś tam, wiecie, po prostu urywki.
osiedle zamknięte.
Tak, zamknięte normalnie, że...
Tylko że brama się zamknie i co?
I co?
I co wtedy?
A my tam
Nie wiem, kiedy drugi odcinek, muszę się zapytać. Najlepiej jutro, jutro chyba nie. Nie spoileruję, nie, nie zespoileruję wam, bo to jest za zajebisty content, żeby wam zespoilerować. Ej, kiedy będzie drugi, druga część? Yy, bingo. Nie będzie, widzowie, jednak.
chcemy Coś, także pozdro.
Nie wiadomo.
W innym państwie, w innym mieście tu panuje inna kultura, inne zasady, to nie jest Polska.
Tutaj przede wszystkim ludzie mają...
Dlaczego nie zrobiliście odcinka z mister Beast? A co ty kurwa myślisz, że my jesteśmy jakieś international i co? Przyjedziemy do Stanów i powiemy, powiemy hey mister Beast, kurwa, we are Bungee, you have one million subscribers, to on nam parsknie w ryj, chłopie, i powie, no jak dacie z dwieście tysięcy dolarów, to z wami nagram.
Dobra, słuchajcie widzowie, poznaliśmy członka gangu, co mieszka na ciężkim getcie na Compton i zabierze nas do głównej siedziby gangu w nocy.
A my jak debile się zgodziliśmy się.
I przed chwilą był telefon i zadzwonił O G, nazwał mnie Big Zoop, straight from Poland, Big Doe i powiedział:
Nie będę wam spoilerował, ale wszystko, co mówi, to jest prawda. Normalnie gadali z O G i to nie, to nie jest beka. To nie jest beka, nie będę wam spoilerował, ale to nie jest beka. Normalnie gadali z O G. A skąd ten O G dzwonił, to się jeszcze dowiecie.
Nazwał mnie Big Zoop, straight from Poland, Big Doe i powiedział, że nic nam nie będzie, więc jedziemy tam kurwa Urusem Lambo i nikt w Polsce tego nie zrobił, na pewno nie po osiemnastej.
Ciemna strefa, zakazana strefa. Oscary są.
Patrzcie.
Tu nie jest to pokazane w filmie. Aleja Gwiazd ma kurwa ileś tysięcy gwiazd i ona się ciągnie. Przód, kurwa tył. Lewa strona, prawa strona, kurwa ten i tak dalej. I my wjechaliśmy na Aleję Gwiazd i szukaliśmy miejsca. No i wjechaliśmy na tą Aleję Gwiazd i skręciliśmy w lewo w uliczkę i mówię, dobra, podjedziemy tu pod górkę, tu sobie zostawimy auto, bo będzie? Aha. To
Szykują. No. Za dwa dni będę tędy chodził i wszyscy będą za mną sobie zdjęcie robić.
A tu było zamknięte wtedy, bo dwa dni później były Oscary. I tu już było zamknięte i kilka, kilkanaście gwiazd było wyłączonych w ogóle jakby z użytku, bo tam były, przygotowywali sceny.
Powiem wam tak, widzowie, wiemy, że u chłopaków teraz się na pewno też dużo dzieje. Mam nadzieję, że wrócą cali i zdrowi. Nie wiem, ile rzeczy zobaczcie z tego, co nam zostały przekazane.
Ja ogólnie myślałem, że ich opierdolą normalnie. Ja mówię, jak wy kurwa możecie jechać, kurwa gościa znacie godzinę, kurwa, i on was zabiera w nocy, kurwa. Powie, przyjedziecie, opierdolą was z zegarków, ze wszystkiego. Wyczyszczą was, wrócicie goli i wesoli.
Informacje, ale jest fajny kontrast, fajny kontrast. My bardziej tutaj turystycznie pokazujemy wszystko, jak tutaj działa, jak to funkcjonuje. Jesteśmy.
No to jest jednak inny klimat, to nie jest kurwa osiedle w Polsce, gdzie idziesz na osiedle w Polsce i możesz dostać w pizdę. Po prostu ktoś cię może kurwa przekopać. To już jest zupełnie inne życie.
Ostatnia miejscówka, którą musieliśmy znaleźć, żeby odhaczyć zadanie związane z znajdowaniem miejsc z G T A. Dwa znaleźliśmy na Venice Beach, a trzecie jest to Obserwatorium Los Angeles.
No więc zobaczymy, czy się będę jarał, czy jednak będę sparaliżowany.
Kumacie? Oni, on, on jechał, nie wiem, czy to wam zespoileruję, nie wiem, czy tu będzie do końca. On jechał na światłach, było czerwone i on mówi do Kuby, jedź, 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 mówi, tu się nie zatrzymujesz, mówi, tu się nie zatrzymujesz, mówi, tu jak się zatrzymujesz, to giniesz. A.
Czy się będę jarał, czy jednak będę sparaliżowany.
A, nie zatrzymuj się na tym czerwonym świetle, mówi, jedź, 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 mówi.
Right? No, straight. But make sure no cars, no car. Okay, go.
Upewnij się, oni w chuj obczajali, nie?
Go. Welcome to the hood. Good job. You're doing it. This is it. Look right. Right to here. There you go.
Rozumiecie?
What the fuck?
Dobra, będzie druga część, fuj. Ale drugiej części nie będzie, bo mamy was wyjebane, kurwa, nikt nie będzie wam pokazywał.
Ale my jesteśmy dobrzy!
Nikt wam nie będzie pokazywał, co tam się wydarzyło. Tyle dla was, widzowie. Tak jak wy nam pokazujecie z si, to wy tyle będziecie widzieć. Też, o, teraz macie.